Cześć! Jeżeli szukasz mieszkania na zakup, ale nie masz czasu przeglądać setek ofert lub po prostu nie wiesz dokładnie, czego szukasz i w jakiej dzielnicy, to ja mogę Ci w tym pomóc. Na co dzień pracuję z klientami poszukującymi. Cały proces jest bardzo prosty i bezstresowy. Prowadzę Cię krok po kroku, od pierwszej rozmowy, aż po przekazanie kluczy do Twojego nowego, wymarzonego mieszkania. A jeżeli zastanawiacie się, jak wygląda współpraca ze mną, najpierw wysyłam krótki formularz, aby poznać dokładnie Twoje potrzeby i zawęzić poszukiwanie. Gdy już wiem, czego potrzebujesz, przygotuję kilka propozycji wybranych specjalnie pod Ciebie, zweryfikuję ze sprzedającymi, a później Ci je wyślę. Jeżeli wysłane przeze mnie propozycje Ci się spodobają, umawiam nam spotkanie ze sprzedającymi i idziemy oglądać mieszkanie. Po każdej prezentacji omawiamy plusy oraz minusy tego mieszkania i jak wpisuje się ono w Twoje potrzeby. Gdy uda nam się znaleźć już to wymarzone mieszkanie, sprawdzamy dokładnie background prawny oraz pomagam Ci w negocjowaniu ceny. Sprawdzam dokładnie stan prawny mieszkania, pomagam przy negocjacji ceny, umowie rezerwacyjnej, przedwstępnej i akcie notarialnym. Zajmuję się również wszystkimi sprawami administracyjno-formalnymi oraz jestem przy przekazaniu mieszkania. Ale przede wszystkim podczas całego procesu jestem dla Ciebie dostępna, jestem Twoim wsparciem i jestem tutaj, aby pomóc rozwiać Twoje wątpliwości i wybrać najlepszą opcję dla Ciebie. Jeżeli chcesz dołączyć do grona moich zadowolonych klientów, zapraszam, chętnie pomogę znaleźć Ci wymarzone mieszkanie.